Z Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej witam Państwa Krzysztof Dymczak. Dzisiaj moim Państwa gościem wieloletni prezes, kierownik, można powiedzieć człowiek, instytucja, kiedyś foto, higiena, Korona, Błyskawica Gać, teraz L K S Błyskawica Gać, Jan Kownacki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zakulisowo już sobie rozmawialiśmy, że w tym roku, jak zresztą sam Pan wspomniał, będzie prawie pięćdziesiąt lat działalności w klubie. Wspominał Pan czasy nawet rozgrywek od klasy D przez C, B klasę. Kiedyś w ogóle wymarzył sobie Pan, że ten klub może zagrać w trzeciej lidze?
Znaczy, marzenia zawsze są, tylko pewne rzeczy się realizuje. Można zrealizować, inne nie są do zrealizowania. Tylko tu małe sprostowanie. Fotohigiena to był tylko taki wyłom w całej historii Gać. Głównym klubem działającym od czterdziestego szóstego roku była Błyskawica Gać. W związku z tym, że yy, fotohigiena grająca w Oławie nie miała zaplecza yy, boiskowego i tak się
Połączyliście.
byli i w Jaczkowicach, w Oławie, potem już zostali bez boiska, przyszli i zaproponowali połączenie się, no i wówczas połączyliśmy się. Myśmy akurat potrzebowali wtedy trenera, a oni mieli trenera, pana Marka Grabowskiego, i tak żeśmy te dwa kluby złączyli, wszystko i tak powstała przez parę lat Fotohigiena Błyskawica Gać. Ale zawsze to była Błyskawica Gać, a Fotohigiena to był tylko taki dodatek do, do nazwy klubu.
Spojrzałem sobie w, w historię, w osiem sezonów w trzeciej lidze klubu. To naprawdę duża historia, jak, dla, jak na tak małą miejscowość. Można powiedzieć, że wy byliście takim trochę pierwowzorcą. Teraz mamy już kilka takich klubów na najwyższym nawet poziomie. W Ekstraklasie też grała Nieciecza, grały, grają Niepołomice, no ale wy wygraliście w trzeciej lidze, a wasz, może nawet, może nawet nie wasz największy konkurent, ale, ale po prostu miasto Oława było poziom rozgrywkowy niżej. To było chyba wielkie zaskoczenie dla mieszkańców.
Znaczy wiem, czy zaskoczenie. Piłką powinni się zajmować ludzie, którzy to kochają, a nie robią tego yy, z przymusu. Bo jak to zawsze mówią, przymuszonym koniem daleko się nie zajedzie. Ja robię to już przez prawie pięćdziesiąt lat, ale to jest taki mój yy, konik, takie moje hobby.
Drugie życie.
Nieraz żona mówi, bo ty tylko na boisku, ty nic nie widzisz, tylko piłkę. A ja jej tłumaczę, ja zanim poznałem ciebie, to już znałem piłkę, także miałaś wybór, nie? Ja nieraz żartuję, mówię, ona mówi, bo musisz wybrać albo wódkę, albo ja. No to ja jej się pytam, a ile by tej wódki miało być, nie? Tak samo ja mogę to zamienić na piłkę, nie? Wszystko, ale dajemy radę, żona już się przyzwyczaiła, ciągniemy to. I tak się zdarzyło, mieliśmy młodych zawodników, młodego trenera, udało się. Gralibyśmy do tej pory w trzeciej lidze, gdyby nie te reformy, bo myśmy spadali tylko przez wprowadzane reformy. Było osiem grup, mieliśmy ósme chyba czy siódme miejsce, stworzono cztery, spadliśmy. Jak żeśmy znowu awansowali, no to potem to już żeśmy spadli tylko z tego tytułu, że no, mieliśmy bardzo młody zespół, chłopcy bardzo młodzi, niedoświadczeni. I to była taka finezja, nie było takiego kata, który by przystawił nogę i strzelił tą decydującą bramkę. Przegrywaliśmy tak dwa jeden, jeden zero, wszystko. No a zawsze te punkty trzeba zdobywać, żeby na końcu. Potem w tej czwartej lidze też żeśmy grali. Też żeśmy byli wysoko, znowu była reorganizacja, znowu my spadli. No ale już po jakimś, po pierwszym sezonie spadku z okręgówki awansowaliśmy z powrotem do czwartej ligi. No i teraz robimy wszystko, żeby utrzymać się, mieć bezpieczne miejsce, uniknąć spadku i baraży.
Co do obowiązku i pilnowania klubu, pamiętam nawet taką sytuację, kiedyś przyjechałem, miałem, miałem możliwość przyjechać, wizytować wasz obiekt jeszcze jak występowaliście w trzeciej lidze. Pamiętam taką sytuację, jak właśnie wizytowałem osobiście z panem ten obiekt i właśnie nawet, nawet pan stwierdził, że woli dzisiaj zapłacić gotówką, bo nie wiadomo, czy tutaj prezes zapłaci w, da w danym momencie przelew, żebyście mieli pewność, żebyście mieli licencję, żeby się nie okazało, że zaraz wam ktoś nie uiści przelewu i was nie będzie w trzeciej lidze.
No właśnie dlatego były pewne kłopoty z panem Tomaszem. Ja nie, nie, nie lubię obiecywać. Jak coś obiecuję, to musi to być zrealizowane. Czy chodzi o zawodników, czy o różnego rodzaju inne rzeczy. To samo było przecież z naszą licencją. Mieliśmy licencję, ale COVID był, był mecz z Ruchem. Pan Luda wtedy pojechał do Grecji.
I nie wiem, kto tam do niego zadzwonił, posprzedawali bilety w covidzie na Ruch Chorzów, wszystko. No i policja się zdenerwowała i stwierdziła, że nie spełniamy wymogów, a mieliśmy licencję.
Nie jest bezpieczny obiekt.
No i zaczęły się znowu cyrki, no bo trzeba znowu ponieść teraz, żeby to dostosować, tak jak yy, trzeba było dostawić nowy płot, wszystko, podwyższyć ten, bo myśmy mieli półtora, cały obiekt ogrodzony półtora metrowym płotem, a tu trzeba było zrobić na metr osiemdziesiąt, no a już żeśmy docelowo zrobili teraz na dwa, wszystko dogrodziliśmy, to kosztowało ponad osiemdziesiąt tysięcy, nie? I też yy, zimową porą na, na treningu, na hali, wszystko rozmawiamy. To Tomek mówi, no trzeba napisać, bo do okręgu, że, yy, żeby nam przesunęli termin, bo to Opole wtedy prowadziło. Zrobienie tych, tych, spełnienie tych wymogów. Ja mówię, no ale co napiszę, żeby coś zrobić, to trzeba coś zacząć, a jak się nic nie robi, to co pisać, ośmieszać się? Wszyściutko. Ja mówię, wiesz co, prezes, wstyd mi za ciebie wszystko. Ja mówię, przecież ja już wszystko zrobiłem. Jak zrobiłeś? Ja mówię, no już wszystko zrobione. Ja przez styczeń, a mieliśmy termin chyba do dwudziestego lutego, wszystko zrobiłem, wszyściutko razem, sponsorów, wszystko zrobiliśmy, zrealizowali.
Lepiej robić, a nie gadać.
Wtedy nawet jeszcze, yy, bo to COVID był, P Z P N dał nam chyba czterdzieści pięć tysięcy, to dwadzieścia, dwadzieścia, tak, dwadzieścia tysięcy było przeznacz-, można było przeznaczyć na co innego, a resztę yy, na podwyższenie yy, tych zabezpieczeń, wszystko to, żeśmy te pieniądze wykorzystali, resztę dołożyli sponsorzy i żeśmy wszystko już teraz mamy na zicher wszyściutko.
Taki baner wisiał, pamiętam, w Gaci.
No ale tak cały czas, no. Boisko wysypywać, farba kosztuje, paliwo, wszystko kosztuje, no a to powinna dać gmina, to bo takie, bo no, no to idź do gminy i załatw. A ja muszę mieć czymś to kosić, bo to nikt nie kosił, tylko ja. Tomek przyjeżdżał oczywiście na wszystkie mecze, wszędzie był, czy pucharowe, czy takie, ale był jako gość. A całą czarną robotę, wszystko, to robiłem ja. Dobrze, że teraz jest jeszcze moja córka, zięć, koleżanka, jej z mężem, no i jeszcze tam inni tacy y, sąsiedzi, którzy nam pomagają i ten wózek ciągniemy. Bo tak jakbym był dalej sam, to już bym to dawno yy, rzucił, bo ja nieraz na zebraniu wiejskim mówiłem, ja mówię, ludzie, przyjdźcie, pomóżcie, bo to nie jest lata siedemdziesiąte, że Janek miał osiemnaście lat. Janek już ma siedemdziesiąt lat. A dalej robi to samo, co w siedemdziesiątym piątym roku, dalej sam. Boisko sypie, boisko kosi, bo mecz jest, bo a teraz już jest dwa boiska. Koło szkoły trzeba skosić, trzeba wymalować dla juniorów czy dla trampkarzy.
Czy tutaj tak samo i tak roboty jest od metra. Jak jeszcze, żeby boisko wyglądało, trzeba dosypać nawozu, no to trzeba kosić główne boisko i ze trzy razy w tygodniu, żeby zachować naprawdę stan tego, tej murawy.
Hmm. I dobry standard. No właśnie, a co do zawodników, e, też pan wspomniał, w fotohigienie przewijało się was, u was też e, dużo znanych nazwisk, i Waldemar Żelazko, Janusz Gancarczyk, między innymi na przykład Marcin Przybylski, który też strzelił ostatnio e, piękną bramkę w meczu pucharowym. E, Kto był takim, kto był takim według pana e, taką największą gwiazdą zespołów, która zapamięta się gdzieś tam w historii i kto był takim zmarnowanym talentem, bo, bo chyba można powiedzieć, że Michał Bartkowiak też, który u was w Gacie miał okazję kilka sezonów spędzić.
Znaczy, mi ciężko tak jest, bo, bo tych chłopaków naprawdę było bardzo dużo. Można byłoby yy, kogoś skrzywdzić, no ale Marcin Przybylski, yy, który poszedł do wyższego, znaczy do, myśmy spadli, on poszedł, chciał grać w wyższej lidze, grał i się sprawdza, bo niektórzy grali z nami. Ja powiem tak, niektórym może młodym chłopakom zrobiłem krzywdę, bo pokazałem im, jak wygląda futbol w trzeciej lidze, jak się gra. I oni zamiast to uszanować, poczekać, że ktoś ich zauważy, bo przyjeżdżali różnego rodzaju yy, trenerzy, skauci, wyłapywali te talenty.
Skauci?
Jak będziesz dobry, to oni cię zauważą. Nie pobrali sobie jakiś ala menadżerów, wszyściutko, woda sodowa w głowie zaszumiała, wszyscy chcą grać w wyższej lidze. No ja, ja nie słyszę, żeby tam któryś, oprócz Marcina Przybylskiego, któryś, żeby gdzieś jakąś karierę wyższą robił. No nie, o Gancarczykach nie, Januszu i Marku nie wspomnę, bo to byli ligowcy, nie? No to, to tam od nich się powinno to wymagać. Znaczy oni to mieli we krwi wszyscy. Cała rodzina Gancarczyków to, to są utalentowane chłopaki, wszystko, tylko
A Michał Bartkowiak, do którego wyciągnęliście rękę tutaj jak w Śląsku Wrocław miał problemy.
no, no potem się pogniewał i o, pogniewał się jak prezes Luda, po, bo szkoda mi bardzo trenera e, Jacka Fojny. I posprzeczali się, no to trener powiedział, że składa rezygnację. To i powiedział, to ja przyjmuję. No a potem napisał, że to decyzja zarządu. Nie, no, ja bym się w życiu nie zgodził. Podjął taką decyzję. Naprawdę mi Jacka Fojny mi szkoda było, naprawdę, że odszedł, bo był naprawdę dobrym trenerem i wtedy odeszło. Bartkowiak odszedł i odeszli inni zawodnicy, których potem on wziął do y, Jaroszyński, ci inni, tam Krzemiński, co poszli do Nowej Rudy i tam z nim. Gdzie on szedł, to oni poszli za nim. A naprawdę. I mieliśmy naprawdę takich fajnie.
Później Wierzbice chwilowo.
No, Można powiedzieć, przecież z, z, wy, wychodząc z Gać karierę w Śląsku robił nawet pan Szukiełowicz, nie?
Tak, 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 jeden sezon chyba w dwa tysiące piętnastym.
Tak, tak, tak. Był u nas trenerem i potem to był, zadzwonił do mnie pierwszego, że właśnie podpisał kontrakt, bo z nami miał kontrakt i że dostał tę no, umowę ze Śląskiem i przeszedł. No. To ja potem wszystkim trenerom mówię, wiecie, że jak będziecie w Gać, to potem ktoś was tam gdzieś zauważy.
W Ekstraklasie zauważnie.
No i zauważył was.
Step by step.
Nie? Tak.
No właśnie, a teraz y, powrót, tak jak pan wspomniał, do korzeni L K S Błyskawica Gać, czwarta liga, obecnie czwarte miejsce, ale byliście w stanie już w tym sezonie, w tej rundzie sprawić, może, można powiedzieć, małą niespodziankę, między innymi zwycięstwo z Woliborzem. Pewnie chwilowo Barycz Sułów się ucieszył, koniec końców oni też stracili punkty, więc status quo zostało zachowane, ale, ale wam się udało utrzeć nosa liderowi.
Znaczy ja wiem, czy nam się udało. No, nie ma drużyn niepokonanych. Nie ma drużyn niepokonanych. Ja cały czas będę powtarzał stare porzekadło trenera Feliksa Sztama w boksie. Nie ma odpornych na ciosy, są tylko źle trafieni. Jeżeli są sytuacje bramkowe, trzeba je wykorzystać. A my w każdym meczu tworzymy sytuacji z dziesięć, a mamy zawsze tej, brakuje postawienia kropki na D. Akurat tutaj wyszło nam wszyściutko, mieliśmy sytuację i chłopcy wykorzystali, zostawili serducho, można powiedzieć, na boisku i, i ten, i, i wygrali. No. Zasłużenie wygrali. Chociaż sprawiedliwy, powiem uczciwie, byłby remis, nie? No ale udało nam się wygrać. Chwała chłopakom za to, że, że walczyli do końca, nie przestraszyli się yy, drużyny, która obecnie jest liderem. To samo bardzo dobry mecz żeśmy rozegrali w ubiegłym sezonie z Baryczą Sułów, u nich na boisku też przez większość żeśmy prowadzili, dopiero po czerwonej kartce zawodnika od nas yy, w końcówce straciliśmy dwie bramki. Także ja chłopakom tłumaczyłem, jeżeli wejdziecie na boisko i potraficie nawiązać równorzędną walkę z drużynami, które na dzisiaj są na topie, prowadzą w tej lidze, to nie ma drużyny, które wy nie moglibyście pokonać. Tylko trzeba wyjść i walczyć. A jeżeli się wychodzi i myśli się, że z góry wynik przyjdzie, to nie tędy droga. Tego się nie da. Trzeba wyjść i walczyć.
Po awansie z klasy okręgowej, tak jak pan wspomniał, obecnie raczej stabilizacja, czwarte miejsce w czwartej lidze, ale myśli, myślicie już może o, o przyszłości, macie może jeszcze jakieś, tak jak to wcześniej też nazwałem, marzenia, by jeszcze kiedyś awansować do tej trzeciej ligi?
Znaczy marzenia zawsze są. Chcemy awansować, ale to wszystko wiąże się raz warunki finansowe, wszyściutko. Najpierw jeżeli postaramy się o, o godne warunki finansowe, to będziemy myśleć o awansie do trzeciej ligi, nic na siłę. I druga sprawa to musi być stabilizacja zespołu. Jeżeli po tej rundzie większość zespołu zostanie tak jak zostali po awansie, to można coś na tym budować, bo jeżeli mamy od nowo ściągać nowych ludzi, znowu ogrywać, zgrywać, to będziemy dalej walczyć to o utrzymanie w czwartej lidze, nie? A mamy zespół naprawdę młody, można powiedzieć bardzo młody, ale perspektywiczny. Są młodzi chłopcy, utalentowani, także jeżeli tylko będą chcieli grać u nas, z pełnym szacunkiem będziemy robić wszystko, żeby oni u nas zostali.
Tak jak pan gdzieś tam zakulisowo wspomniał, stowarzyszenie wasze jako Błyskawicy Gać to nie tylko i wyłącznie piłka nożna, bo teraz otworzyliście te, też sekcję e, śpiewu, sekcję muzyczną.
Tak, mamy w stowarzyszeniu, bo nie chcieliśmy zakładać innego stowarzyszenia dodatkowego, w tym samym stowarzyszeniu mamy dzieci również, które są uzdolnione muzycznie i mamy zespół wokalno-instrumentalny, kapela po naszemu. Dzieci naprawdę angażują się, śpiewają. To jest część dzieci, która, która gra w Żakach, w Orlikach w piłkę i również ich pasją jest muzyka. Jeżdżą po występach, po wsiach, gdzie ich zapraszają, wszystko. Na razie tutaj lokalne. Może przyjdzie czas, gdzieś szukamy jakichś ogólnopolskich takich festiwali, gdzie można by było ich pokazać, ale na razie tutaj lokalnie. Ostatnio śpiewali na jarmarku wielkanocnym w Oławie w niedzielę. To organizatorzy sami stwierdzili, że dzieci rozbijają.